Cześć! Jestem Marcepan z kanału Tajemnice Numizmatyki i dzisiaj opowiem Wam o monecie okolicznościowej, która została stworzona z okazji Światowego Dnia Żywności z okresu P R L u. Ale zanim zaczniemy, wiecie co robić. Strzelcie łapkę w górę, zostawcie subika i dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. A teraz zaczynajmy! Egzemplarz, który Wam przedstawię, pochodzi z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku i waży jedenaście przecinek siedem grama. Moneta jest wykonana ze stopu miedzioniklu oraz ma średnicę trzydzieści milimetrów. Została wydana, aby upamiętnić międzynarodowe starania na rzecz walki z głodem i niedożywieniem. Dziś stanowi ważny element polskiej numizmatyki z okresu P R L. Awers przedstawia godło Polski, orła białego z napisem Polska Rzeczpospolita Ludowa. Po bokach rok emisji tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty pierwszy, na dole nominał pięćdziesiąt złotych. W centralnej części rewersu widnieje logo F A O, czyli logo Organizacji Narodów Zjednoczonych do spraw Wyżywienia i Rolnictwa z kłosem i literą V oraz data szesnastego października. Wokół umieszczony jest napis Światowy Dzień Żywności oraz w języku angielskim World Food Day. Jeśli chcecie więcej takich materiałów, napiszcie w komentarzach Światowy Dzień Żywności. To już jest koniec filmu. Nara!